Pierwsze pytanie. Imię żeńskie, które ma swój męski odpowiednik. Andrzej.
Mirosław.
Imię żeńskie, które ma swój męski odpowiednik.
Dominika.
Uwaga! Nie!
Ależ dobra piłka.
Oj, tym razem Andrzej Niedziela nie popisał się. Nie za bardzo chyba wiedział, co z nią zrobić.
No właśnie, ja też nie wiem. Może to lepiej z góry widzieliście, bo nie wiem, co Andrzej czy chciał przyjąć, czy strzelić.
On był trochę zaskoczony tym zagraniem. Natomiast gdyby miał oczy z tyłu głowy, to mógł zagrać głową, wydaje mi się, do Sobolewskiego. To było najlepsze rozwiązanie.
Gdyby miał oczy z tyłu głowy, to wtedy obawiałby się grać tyłem głowy, bo tam miał oczy. Ale to już takie troszeczkę logiczne, błędne koło.
Już zmiana strony, zmiana strony.
Dla mnie tekst dzisiaj dnia, w ogóle zafascynowany przeczytałem.
Wysokie obcasy.
Nie tylko z powodu miłości mojej do Turcji. Wywiad z skądinąd bardzo urodziwą królową tureckich seriali, Deniz Akçay, rozmawia Witold Szabłowski, który właśnie wydał świetną książkę.
Możemy sobie chyba darować ten przedmiot, ponoć nie działa.
Tak?
Więc...
A dobrze, nie działa. No to w każdym razie uwierzcie Państwo.
A, zaczął działać, czekaj, to telewizja i już nie działa.
Tak, o, To jest seksowna królowa tureckich seriali, tu też jeszcze widać Deniz.
I tak No, właśnie nie wiem, czy państwo
Natomiast mnie to, wiesz, zaciekawiło.
Kieran Richardson domagał się podejścia Jordana Hendersona, Christiana Riverosa, ale obu piłkarzy zabrakło. Ależ gol! 13. minuta, Anton Ferdinand łapie się za głowę, no ale nie wiem, czy ma do tego aż takie powody. Cesc Fabregas trafiony piłką przez Antona Ferdinanda przy wykopie.
Niesamowicie kuriozalny gol, chociaż teraz nie wiem, czy coś nie pokazywał Fabregas na swoją nogę, że coś się stało przy tym strzale. No na pewno najbardziej kuriozalny gol tej kolejki.
Nie wiem, chyba nie wiem, czy jakbym miał wybierać, w czyjej skórze chciałbym być bardziej, czy bramkarza, czy samego Antona Ferdinanda. Zaskoczeni obaj, tak jak i kibice na Stadium of Light. Ależ otwarcie w tym meczu.
Na szczycie wieży zegarowej odtwarzana jest muzyka, która wprawia w drżenie 40-metrowe struny wykonane z drutu, którego używa się do połowu rekinów. Tak przenoszą się wibracje do fortepianu i wybrzmiewają w jego pudle rezonansowym.
Na górze jest 6 modeli, na których zawieszone są struny i te odbierają wibracje muzyki wysyłane przez odtwarzacz audio. Następnie wibracja schodzi po strunach na dół i możemy ją tutaj usłyszeć z fortepianu.
Stojąc obok można więc usłyszeć dźwięk instrumentu, choć nie ma przy nim pianisty. Dźwięki wychodzące z fortepianu są w całości odtwarzane akustycznie przez jego płytę rezonansową i struny. Nagrania transmitowane do strun fortepianu składają się z sekwencji dźwięków zaczerpniętych z utworów fortepianowych Fryderyka Chopina.
Jutro jeszcze lepsza pogoda. Na wschodzie już nie powinno padać. Na zachodzie jeszcze ten deszcz może się utrzymywać. Poprosimy o kolejną mapę.
No chyba jej nie zobaczymy, nie szkodzi. W każdym razie, tak jak mówię, jutro na wschodzie zdecydowanie lepiej, na zachodzie jeszcze miejscami może padać przelotny deszcz.
I na koniec coś dla ornitologów. Mamy cię, ptaszku, musieli powiedzieć policjanci z Kolumbii, aresztując papugę. Ptak należał do gangu handlarzy narkotyków. Podczas gdy bandyci przerzucali towar, papuga stała na czatach. Zadaniem Lorenzo, bo tak nazywa się papuga, było ostrzegać swoich bossów przed policją. Papuga pracowała dla gangu handlarzy narkotyków. Trudno powiedzieć, czy kolumbijski wymiar sprawiedliwości oskarży Lorenza o współudział w przestępstwie. Nie był on jedynym współpracującym z przestępcami ptakiem. Gangsterzy wyszkolili aż 1700 papug. Być może Lorenzo zechce wyśpiewać, gdzie one teraz są.
Indyjski malarz z południowej Kerali zasłynął z powodu niesamowitej techniki malarskiej. Do tworzenia swoich dzieł używa jedynie języka, którym nabiera potrzebną farbę. Choć dla zwykłych ludzi to nadzwyczajna sytuacja, to artysta, jak sam twierdzi, zawsze szuka czegoś niezwykłego. Co ciekawe, przed techniką z użyciem języka malował również nosem. Jednak ta część ciała nie oddawała zamierzonego efektu. Jego osoba wzbudza ogromne zainteresowanie i to nie tylko w rodzimym kraju. Piszą o nim największe zagraniczne gazety, tworząc przy tym niemały rozgłos. W jego dorobku znajduje się ponad 20 obrazów, które malowane były z użyciem języka jako pędzla malarskiego. Technika ta, jak sam twierdzi, jest o wiele bardziej pracochłonna niż zwykłe malarstwo pędzlem. Warto dodać, że spędził ponad 5 miesięcy na malowaniu ostatniej wieczerzy Jezusa Chrystusa.
Dieter Senft ze wschodnich Niemiec wykosił potencjalną konkurencję. Skonstruował największy na świecie rower gitary i chce znaleźć się w Księdze Rekordów Guinnessa. Zgranie ze sobą 300 metrów rurek i aluminiowej blachy zajęło pół roku. Rower, a właściwie gitara, ma prawie 15 metrów długości, a 4 wysokości. Jeździ bez problemu, ale nie za bardzo da się na niej grać, choć jak ktoś się uprze, wystarczy, że na nią wejdzie i od razu gra muzyka.
Palce wprawnie wędrują po klawiszach, sugerując lata ćwiczeń. Nic bardziej mylnego. Amato właśnie pracuje nad albumem, który ma wstrząsnąć rynkiem. Od wstrząsu zaczęła się też przygoda z muzyką.
Chciałem być bohaterem, skoczyłem po piłkę do basenu, uderzyłem głową w dno i tak to się zaczęło.
Zamroczony wyszedł z basenu, przewrócił się i stracił przytomność. Okazało się, że miał wstrząśnienie mózgu. 3 dni później odwiedził znajomego.
Grał na gitarze, a ja siedziałem przy fortepianie. Nagle okazało się, że mogę powtórzyć wszystkie grane przez niego nuty.
Amato twierdzi, że wcześniej nie grał na fortepianie. Po wypadku zaczął komponować.
Nigdy wcześniej nie grałem, wciąż nie wiem, gdzie znajduje się dźwięk C.
Półtora roku później muzyk śpiewa, gra ze słuchu i zadziwia znajomych swoim talentem.
Trudno mi w to wszystko uwierzyć.
Trudno też znaleźć racjonalne wyjaśnienie. Amato ma swoje wytłumaczenie.
Właściwa klepka wskoczyła mi na miejsce.
Po wypadku Amato rzucił pracę i zajął się muzyką.
Przeprowadziłem się do Los Angeles, dostałem nagrodę za album w ubiegłym roku. Skomponowałem piosenkę do japońskiego filmu.
Teraz wierzy, że wypadek był dla niego darem.
W jednej z meksykańskich miejscowości obchody święta patrona wzbogaca się o nietypowe wydarzenie sportowe. Miejscowi rozgrywają mecz ognistą kulą. Zwyczaj ten wywodzi się z dawnej tradycji. Płonąca piłka uderzana drewnianym kijem symbolizuje walki między duszami przodków. Zrobiona jest z drewna okrytego skórą zwierzęcia. Hiszpańscy konkwistadorzy zabronili tego rytuału, kojarząc go z oddawaniem czci złu. Praktyka została jednak wznowiona jako ofiara dla katolickiego świętego.
Wraz z zachodem słońca na jednej z greckich wysp, Chios, mieszkańcy zbierają się w swoich domach, by rozpocząć świętowanie. Ich tradycyjne święta rozpoczyna wieczorna Wigilia, która poprzedza ortodoksyjną wielkanocną niedzielę. To właśnie w Wigilię, jeszcze przed północą, tysiące rakiet świetlnych, petard i sztucznych ogni szybuje ku niebu, zostawiając za sobą łuny blasku. Co ciekawe, mieszkańcy wyspy spędzają cały rok na przygotowaniach do tej wyjątkowej nocy. Sami konstruują i przygotowują rakiety, które będą użyte podczas świątecznego dnia i nocy. Warto dodać, że zajęcie to jest niezwykle niebezpieczne, gdyż gromadzony ładunek może niespodziewanie eksplodować. Przypadki takie, choć zdarzały się dosyć często, nie odstraszają mieszkańców przed kontynuowaniem tradycji. A jeśli o niej mowa, to warto wspomnieć, że sięga jeszcze początków XIX wieku, kiedy to Grecja była okupowana przez Imperium Ottomańskie. Co ciekawe, święto tak mało znane we współczesnym świecie skupia co roku tysiące turystów, którzy przypływają specjalnie na małą grecką wyspę, by o zmroku podziwiać spektakularne wystrzały.